You can get it, you can get it. And I know just, know just, know just, know just, know just what you want.
Every second, every minute, man, I swear that she can get it. Say if you a bad bitch, put your hands up high. Hands up high, hands up high. Tell them dim the lights down right now. Put me in the mood. I'm talking about dark room perfume. Go, go.
I recognize your fragrance. Hold up, you ain't never gotta say shit. And I know your taste is a little bit high maintenance. Everybody else basic. You live life on an everyday basis with poetic justice. Poetic justice. If I told you that a flower bloomed in a dark room, would you trust it? I mean, I write poems in these songs dedicated to you when you're in the mood for empathy. There's blood in my pen. Better yet, with your friends and them. I really wanna know you all. I really wanna show you off. Fuck that. Pour up plenty of.
Hej. Oh, jestem tak zmęczona. Ostatni tydzień, w ogóle ostatni miesiąc, to był dla mnie roller coaster. Roller coaster! I dzisiaj jestem taka, nie wiem, czy to widać, ale jestem taka swollen. Czuję się taka po prostu napuchnięta, przepuchnięta. Ale dzisiaj jest pierwszy dzień jesieni. Mojej ulubionej pory roku. Ja jestem bardzo z tego faktu szczęśliwa i ja będę ten fakt świętować założeniem sweterka. Ja mam właśnie na sobie sweterek i to jest moja forma świętowania. Do I look crazy? I feel crazy. To nie powinno tak wyglądać. Zaraz to naprawię, ale ja przedwczoraj, w ogóle nie, wczoraj, sorry. Już mi się nawet dni nie zgadzają. Wczoraj skończyłam pracę. To był już mój ostatni weekend w pracy, mojej drugiej pracy. I jestem już wolnym człowiekiem. Na tyle wolnym, że w następny poniedziałek zaczynam studia. I teraz w piątek już się stąd wyprowadzam. Więc jest to vlog, mój ostatni weekly w domu, mój ostatni tydzień w domu. Ostatni tydzień, który spędzam tu, w moim domu rodzinnym, nie w Krakowie. Następny weekend już będę spędzała w Krakowie. Dobra, chyba nie wyglądam aż tak crazy, nie? To jest bardzo jesienny outfit. I teraz muszę zrobić trochę running errands. W ogóle ten cały vlog będzie taki running errands, bo będę musiała pokupować rzeczy do mieszkania, spakować się, wiadomo, przeprowadzkowe rzeczy. Ale dzisiaj jeszcze muszę kupić, teraz pojechać kupić podkład, odebrać moją siostrę ze szkoły, zrobić zakupy do domu, do jedzenia, bo nie mam nic do jedzenia. I powiedziałam to wszystko bardzo niechronologicznie, muszę jeszcze zrobić trening. I jeszcze się nie zdecydowałam, czy pójdę na siłkę, czy pójdę pobiegać. Ale chciałabym, low-key mam plan, bo nigdy jeszcze nie byłam biegać na track field.
Na bieżni? To się bieżnia nazywa? Takie coś jakby wokół stadionu. Dobra, whatever, rozumiecie, o co mi chodzi. Jeszcze nigdy nie byłam biegać w takim miejscu, więc chciałam low-key wziąć samochód i pojechać właśnie na stadion i w takim miejscu pobiegać. Bo jeszcze tak nie biegałam, nie wiem, jak to w ogóle się robi. Czy to się biega tak samo, tylko że po prostu w takim miejscu, czy to jakoś inaczej wygląda? Nie wiem, więc się dowiemy. Spróbuję się dowiedzieć i może dzisiaj pójdziemy tam pobiegać, ale chyba na siłkę dzisiaj nie pójdę, bo ogólnie sprawa wygląda tak, że robię sobie przerwę od siłowni, mam dużo powodów, żeby zrobić sobie przerwę od siłowni i tak dalej codziennie ćwiczę, tylko że po prostu nie na siłowni, nie z ciężkimi ciężarami, bardziej ciężarem mojego ciała, bardziej wytrzymałościowo. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy to korzystnie na mnie wpłynie, bo czułam się strasznie rozregulowana i no nie czułam się dobrze, więc we are switching things up. Także lecimy do sklepu, bo ja mam mało czasu. I zapomniałam wam powiedzieć, ale zamówiłam kapsułki do ekspresu. Nie mamy ekspresu, ale mam kapsułki. Zamówiłam kapsułki z Nespresso i zamówiłam 3 opakowania Pumpkin Spice, bo się bałam, że już im wyjdą i że już później nie będę miała jak zamówić. I 2 opakowania Maple Pecan. Więc mam kapsułki, ekspresu nie mam, ale to już sobie poradzimy. To już sobie poradzimy. Jak coś, to będę po prostu, nie wiem, robiła DIY. I jeszcze kupiłam właśnie, kupiłam ten sweterek. Nie pokazywałam go w haulu. Kupiłam ten sweterek, jest mega miły i mega fajny. W moim ulubionym kolorze. Yeah. Uciekam. Uciekam. Boże, jak ja kocham taką pogodę. To jest taka właśnie jesienna pogoda, taka jaka powinna być. Taką właśnie pogodę kochamy i uwielbiamy. Taką, że mogę założyć sweterek, ale że nie odmarzają mi palce u stóp. Boże, jaki ten samochód jest brudny. Ja muszę go umyć, ale kupiłam, jest progres, że i nie jest jakiś mega umyty ten samochód, ale mam... Pan Awokado ma kolegę, który już pachnie, bo pan Awokado już nie pachnie niestety. A ten pachnie jak las. Ja lubię las, lubię zapach lasu, więc mega nice. To co? We are off na zakupy. Spożywcze oczywiście, nie wydajemy pieniędzy na ubrania. Dziś.
Your hands up high, hands up high, hands up high. Tell them dim the lights down right now. Put me in the mood. I'm talking about dark room perfume. Go, go.
I recognize your fragrance. Hold up, you ain't never gotta say shit. And I know your taste is a little bit high maintenance. Everybody else basic. You live life on an everyday basis with poetic justice. Poetic justice. If I told you that a flower bloomed in a dark room, would you trust it? I mean, I write poems in these songs dedicated to you.
Dzień dobry. Przybyliśmy na miejsce naszego dzisiejszego biegu. Ja jeszcze się zastanawiam, bo podjęłam decyzję, że będę biegać tak, jak biegam zawsze, tylko po prostu na bieżni, tej takiej wokół, na track field. Nie wiem, jak to się mówi dalej. Tak będę właśnie robić. Będę biegać. Jest bardzo ładna pogoda, więc chcę to wykorzystać. Lepiej pójść teraz biegać niż na siłownię, bo jest zbyt ładna pogoda, żeby iść na siłownię. Pójdę na siłownię, jak będzie padało. Chcę sobie pobiegać, wyżyć się. I po prostu będę biegać tak, jak biegam zawsze, ale na tym. I mnie to nie obchodzi, czy ktoś stwierdzi, co ona tu robi. W sensie, jak ktoś będzie na tej bieżni, to ja tam nie pójdę, nie? Tylko pójdę tam nad staw biegać. Ale jeśli będzie wolna, I am owning it. Dalej czuję się mega swollen. Kupiłam już wszystko, co miałam kupić. Muszę jeszcze odebrać mój dowód. Nie wiem, czy chcę iść go odebrać tak, jak wyglądam w tej chwili. Nie wiem, czy tak do urzędu można iść. Raczej nie. Wyglądam teraz jak to awokado, co jest u mnie tutaj. Twins.
You're in the mood for empathy, there's blood in my pen. Better yet, for your friends and them. I really wanna know you all. I really wanna show you off. Fuck that, pour up plenty of champagne. Cold nights when you curse this name. You called up your girlfriends and your curled in that little bitty range. I heard that she wanna go and party. She wanna go and party. Nigga don't approach her with that Atari. Nigga, that ain't good game, homie, sorry.
To było męczące. To było męczące, ale cudowne. Kocham sport. Kocham sport, kocham się męczyć, kocham być sweaty, kocham poddawać się próbom, przekraczać swoje limity. Chciałam przestać, ale przypomniałam sobie, jak David Goggins powiedział, że w momencie, kiedy czujemy, że już nie możemy, że już musimy przestać, że to jest nasz limit, to jesteśmy dopiero nawet nie 20% swojej capacity. Jak jest capacity? Możliwości. Jesteśmy dopiero w 20% swojego potencjału. To mnie tak zryło, że powiedziałam, a, w sumie jestem w 20%, to jeszcze mogę. I poleciałam dalej, wazelinka. Nie był to mój jakiś rekord, ale biegałam w inny sposób. Tylko dwie kawy wypiłam, dlatego ziewam. Ale biegałam w inny sposób niż zazwyczaj. Zazwyczaj biegam po prostu na długość, nie patrzę za bardzo na moje tempo. Po prostu robię tą samą trasę co zawsze, robię te 6-7 kilometrów i tyle. I po prostu sobie biegnę, patrzę sobie na... Bo wiadomo, biegam bardziej w takim terenie. Patrzę sobie na zieleń, słucham sobie muzyczki. A teraz chciałam tak troszeczkę się pocisnąć i zrobić może interwały.
Nie wiem, czy to było poprawnie zrobione interwały, ale próbowałam. Po prostu biegłam jedno kółko na tym track field truchtem, a drugie na moim maksie. Czyli po prostu biegłam jedno truchtem, drugie na maksie, jedno truchtem, drugie na maksie i tak dopóki nie poczułam, że umieram. Jak poczułam, że umieram, zrobiłam jeszcze jedno truchtem i zeszłam. Ale coś nowego, fajnie, bo mi się już nudziło bieganie tak normalnie. Wracam do domu na obiad, bo jest czas obiadowy.
Shit just got real, things are getting intense now. I hear you talking about we a lot, oh, you speak French now. Giving me the sign, so I gotta take a hint now. I hit you up like, do you wanna hang right now? On the east side, and you know I'm with the gang right now. You say, do I own a watch? Do I know what time it is right now? Yeah. It's after 2 a.m. and that's asking a lot of you right now. All she talking about is come and see me for once. Come and see me for once. You don't ever come to me. You don't ever come to me. All she ever said is come and see me for once. Come and see me for once. You don't ever come to me. You don't ever come to me.
Dzień dobry, gdzie dzisiaj idziemy?
Kupić takiej jednej, żebym miała pod czym spać lub na czym.
Idziemy po kołdry.
I've been up for 2 whole days thinking what I did to keep you going.
Kto to dopiero wstał? Dzień dobry!
Tes amoureux sont comme le
Trawisku! Cześć, kto wstał dopiero? Good morning! Trawisku! Nie przegibnie się? Hop! Patrz, patrz. Wariacie! Co on robi? <laughs> Travi. Travis Scott.
Thumbing through the voicemails that you left me, telling me where I went wrong. I'll admit I'm sorry when I Been, I'm truly sorry. Things change, people change, feelings change too. Never thought the circumstances would have changed you. You said you never traded no. And I believed you when they told me don't. But either way, you're still invited. But either way, you're still invited, and I can't even love you. Swear these days, all you say.
Dobry wieczór! Ja mam tutaj herbatkę z imbirem, bo za każdym razem jak kończy się turniej, to jestem chora. I nawet mi się jęczmień robi. Tutaj wokół. Tło. Spadek odporności. Musimy sobie z tym poradzić, że dzisiaj piłam sok z imbirem, pietruszką, szpinakiem, selerem, whatever. HAUL! HAUL już taki, myślę, ostatni rzeczy do mieszkania. Dzisiaj właśnie po takie już ostatnie, ostatnie rzeczy pojechaliśmy. Jeszcze zostały takie rzeczy typu jedzenie, ekspres do kawy został, bo tak jak mówiłam, mam kawę, ale ekspresu to nie mam. Została chemia, jakieś takie, wiecie, rzeczy typu takie bardziej użytkowe, nie takie stricte do mieszkania, tylko bardziej do życia w mieszkaniu, ale takie jeszcze do mieszkania już wszystkie kupiłam, które powinnam kupić. Więc wam pokażę, co kupiłam. Wszystko jest bardzo... Mój tata nawet powiedział, mój tata powiedział, że to są rzeczowe zakupy. To jest mega komplement. Więc to są rzeczowe zakupy. To nie są pierdoły, to są rzeczowe zakupy. Let's go! Zacznijmy od moich iskowych zakupów i oprócz tego, co mam tutaj, jeszcze w samochodzie mam pościel, matę pod łóżko, w sensie, bo ja mam rozkładaną kanapę, a ja muszę mieć, bo ja mam bardzo wrażliwy kręgosłup. Ja muszę mieć miękko. Więc kupiliśmy taką matę, którą się daje jakby na łóżko pod prześcieradło, ale już na materac, żeby było po prostu wygodnie. I tam mam też właśnie poduszki, kołdry, ale oprócz tego w Isku kupiłam dwie takie podkładki, zwykłe do jedzenia, takie drewniane, fajne. Kupiłam wieszak na czapki. To jest ogólnie wieszak do prania, o to bardziej w tym chodzi, ale ja to będę używała na czapki i na tego typu rzeczy, żeby wiecie sobie tam zawieszać. Kupiłam, bo ogólnie dużo szukałam na Pinterestie, jak ja chcę to zrobić fajnie i kupiłam dużo takich containers, takich małych pudełeczek. Tutaj jest taki set, on jest spięty, więc wam tego nie odepnę teraz, ale set takich dwóch właśnie z błyszczącą nitką i kupiłam takich trzy. I ja będę sobie w niej, wiecie, dawała do nich, jest szuflada pod umywalką, to tam sobie do nich dawała różne, nie wiem, na przykład w tym będą płatki kosmetyczne, w drugim będą patyczki do uszu, w trzecim będą podpaski, wiecie, rozumiecie, takie rzeczy, które się walają po szufladach, a ja chcę mieć Możliwy porządek. I kupiłam sobie trzy takie opakowania. Jedno jest czarne, drugie jest zielone, trzecie jest takie pomarańczowe. I one będą na szampon, odżywkę do włosów i żel do kąpieli, bo ja chcę mieć tak ładnie. Jeszcze sobie ogarnę może naklejki na to, żeby to było body wash, conditioner, coś tam. Kupiłam taki secik, to jest do mydła, wiadomo, na umywalkę i do tego na szczoteczki do zębów. Mega cute taki secik właśnie, bardzo mi będzie pasował do mojej łazienki, na tym nie będzie widać też za bardzo brudu, a o to mi chodziło. W sensie, no będę tam czyścić, ale no jednak to się często brudzi w łazience. You know, you know, no. I dalej kupiłam miseczki, które ja mam ogólnie w domu, uwielbiam tą miseczkę. Ja ją zostawiam w domu i kupiłam sobie dwie. To są moje ulubione miseczki, najlepszy kształt, najlepsze, bo one są po prostu immaculate. Więc teraz to muszę znowu zapakować, żeby się nie potłukło. Bo ja to muszę przetransportować w piątek do Krakowa. Wszystko. Przechodzimy do randomowych rzeczy. O, mój ulubiony zakup! To jest mój ulubiony zakup do mieszkania. Kawa, cappuccino. I tak sobie będzie siedział. Wow. Dalej, uwaga, moje rzeczowe zakupy. Tu jest do zapiekanek, to jest zaklejone, pan to fajnie zakleił, więc ja tego nie będę odklejać. A to jest takie, wiecie, to jest takie naczynie żaroodporne, ale jest bardzo ładne. Musicie mi uwierzyć na słowo. Mini tarka na makaron. Dalej kupiłam, to jest to, co mówiłam, że byłam w Dinet i tam w toalecie tak pięknie pachniało i ja patrzę, z Zara Home. I kupiłam to samo, bo zrobiłam zdjęcie wtedy. I to jest Poetic Mind Top Almond Flower Heart Rose Base Musk. Dalej kupiłam w Zara Home. Wow, jakby będę siebie tak hejtować za ten zakup. W sensie będę wdzięczna za to i będę się często przytulała do tego zakupu, ale fakt, że kupiłam to w Zara Home, a nie na przykład w jakiejś Homely za pół ceny, to naprawdę mnie to będzie prześladowało po nocach. Kupiłam koc. On jest tak miękki, nigdy nie dotykałam tak miękkiego koca. Jest w bardzo ładnym kolorku. Jest strasznie ciężki. Fajnie, bo ja go będę używała jako narzuty na łóżko. Do niego jest poszewka na jasiek, bo ja kupiłam też jasiek i to też będzie jakby część mojej takiej narzuty na łóżko. Randomowo przechodzimy do bielizny. Albo nie, bielizny wam w sumie nie pokażę, bo to trochę dziwne chyba. Takie pojemniki do lodówki, bo ja chcę sobie zrobić taką Pinterest lodówkę, to jest moje marzenie. Taką po prostu całą zieloną, czystą. Kupiłam do zawieszenia na tym takie coś. I tutaj się akurat zmieszczą te moje trzy. Mega przemyślane, mega przemyślane. Dalej w Primarku, a to wszystko było z TK Maxa, co pokazałam. W Primarku kupiłam dwa takie opakowania, też do lodówki, na jakieś leftovers, na jakieś właśnie posiłki. W Primarku także kupiłam zeszyt, który świeci, dlatego że pasował mi do butów. To jest akurat nierzeczowy zakup.
Fajne. To będzie na owoce albo różne, albo warzywa i w ogóle co będzie leżało na widoku, albo na jakieś, nie wiem, snaki i w ogóle do szafki. Jeszcze nie zdecydowałam. A to będzie do szafki na warzywa i owoce. Dalej kupiłam set takich opakowań i one będą na makarony, ryże, na płatki owsiane i w ogóle. Też w Primarku. Mega fajne, bo mają to takie wieczko. I ja kupiłam takich 5, ale yeah, to są wszystkie moje zakupy. Mam nadzieję, że you enjoyed the haul. Idę spać. Nie jest dobrze, nie jest dobrze.
Every second, every minute, man, I swear that she can get it. Say if you a bad bitch, put your hands up high, hands up high, hands up high. Tell them dim the lights down right now. Put me in the mood. I'm talking about dark room, perfume, go, go.
I recognize your fragrance. Hold up, you ain't never gotta say shit. And I know your taste is a little bit high maintenance.
Kocham moje ubrania, ale teraz low-key marzę... Low-key. High-key. High-key marzę o tym być minimalistą. Teraz bycie minimalistą by się tak przydało. Miałabym dwie pary spodni, 5 koszulek, dwie marynarki i ja bym po prostu je włożyła w jedną torbę i miała to z głowy. Idę. Cześć!
Hej, cześć. Jezu.
O Jezu, co to jest?
Więc tak, to jest koszyczek pożegnania.
Ale super!
Ja cię powstrzymuję przed płakaniem.
Już dzisiaj płakałam, także już się nie popłaczę.
Tak? Zobacz. A, no. To jest wszystko, to jest nawet liścik. O, to jest świeczka do nowego mieszkania. Dynia na październik.
Jezu, ja.
To jest, zobacz sobie, to jest ta bransoletka z morza.
Jo. Wow.
Ta, zobacz,
Jest, jest fajne!
i patrz to, co ostatnio jadłeś, ale nie mogłam znaleźć podobnego. I jest takie.
Jamersy, ale takie fajniejsze.
Nie, to nie są jamersy, ale okej. No i Pepsi. No i tu liścik, proszę.
Boże.
Everybody else basic. You live life on an everyday basis with poetic justice.